Czekaj, bo nie mogę jej namierzyć. Jedzie, mam ją, dobrze.
Elimination after the second refusal on number six B, Yvonne Hauser Knabe on Kayano.
Dobra. Nagraj czerwone, to się nagrywa, tak? Tylko zbliżaj. No zbliżam. Ale nie obiecuję, że mi się nie będą trzęsły ręce, wiesz. Teraz mam krzaki. A nie, mam, nie mam krzaków.
Na trasę ruszyła Julia Kornaszewska, która ruszyła na trasie Lift Ewita, numer osiemdziesiąt osiem. W tej chwili jedyna para na trasie crossów, to godzina jeden na
Teraz mam krzaki.
Przejdziemy na
pokonane bezbłędnie.
Skakałem i się
Now at the cross-country test we have only one rider, Julia Kornaszewska with Lift Evita.
Jest tam?
Rider from Germany, Yvonne Hauser-Knabe, has been unfortunately eliminated. Next rider who is invite, invited to start is Jerzy Klukowski from Poland. And after him, the rider from Estonia, Viivi Lanet with the horse Well Timed.
Dziękuję, dziękuję. Ja się nie zakładałem, kto pierwszy, tylko powiedzieli mi, że nikt nie zdążył. No. Nie no, ja skoczyłem tą studnię i już galopowałem patatajnie. Tylko że ja właśnie, ja, ja, ja się nauczyłem tego, że właśnie taką jazdą, że jeżeli mogę z chodu, to czuję, nie?
Zasłoniłyście mi, dziewczynki.
Bo każde zebranie to pięcie to jest pół sekundy, sekunda, nie?
Julia Kornaszewska na Lift Evita do przekazania pięć bezbłędnie.
Na dwadzieścia przeszkód. No, a weź strać sekundę, a nadrób sekundę, nie? Nie, więc ja staram się, ja się nauczyłem tego, że nie jest, nie chodzi o to, żeby nadganiać czas, tylko żeby go nie tracić. Dlatego zawsze jak idę cross, to też ja wiesz, też mi wychodzi różnie, nie? Jak widziałeś, jak mi wyszło, chciałem nadrobić, nie? Chwilę. No i na takiej budce jak to miałem wyłamanie zarobiłem. No. No zapierdalaj, dostaniesz ci
I meldunki z kolejnych przeszkód siedem A P, że Julia Kornaszewska i Lift Evita pokonały przeszkody bezbłędnie.
Jeden punkt przejdzie, drugi punkt przejdzie.